Wstaje nowy dzień, a wraz z nim szansa na wzmocnienie ducha, odnowienie zaufania i zjednoczenie serca z wolą Bożą. Dziś rano zachęcam Was do włączenia się w modlitwę inspirowaną Psalmem dwudziestym siódmym, będącym pełnym mocy wyznaniem wiary i odwagi. Kiedy strach próbuje się zbliżyć, kiedy umysł otacza niepewność, to w obecności Pana znajdujemy światło, zbawienie i siłę. Bez względu na to, co Cię czeka, bez względu na ciężar, jaki dźwigasz, Bóg jest gotowy Cię wspierać. Ta modlitwa to nie tylko słowa rzucone na wiatr, ale prawdziwy moment poddania się i duchowego wzmocnienia. Pozostań ze mną do końca i pozwól, aby Słowo Boże wypełniło Twoje serce i kierowało każdym krokiem Twojego dnia. Każdy rozpoczęty poranek niesie ze sobą nie tylko naturalny ruch czasu, ale także duchowy wybór. Rozpoczęcie dnia z Bogiem to coś więcej niż nawyk oddania. To decyzja, aby umieścić swoją duszę we właściwym miejscu, zanim zmierzysz się ze wszystkim, co przyniesie świat. Kiedy się obudzimy, a nasz umysł wciąż się dostosowuje, a ciało przebudzi się, mamy szansę otworzyć oczy nie tylko na otaczającą nas rzeczywistość fizyczną, ale także na rzeczywistość duchową, która nas podtrzymuje. To właśnie w tym momencie modlitwa nabiera siły, celu i znaczenia. To właśnie w tym momencie jako dzieci zwracamy się do Ojca i mówimy: Panie, potrzebuję Cię od pierwszej chwili mojego dnia. Psalm dwudziesty siódmy to coś więcej niż fragment biblijny recytowany przez tradycję. Jest wyrazem głębokiego poświęcenia, wiary nie do zachwiania i odwagi zrodzonej z zaufania. Pan jest moim światłem i moim zbawieniem. Kogo mam się bać? Te słowa nie są puste. Są krzykiem przekonania, potężnym przypomnieniem, że nawet pośród ciemności i zagrożenia istnieje światło, które świeci ponad tym wszystkim. Istnieje Bóg, który nie tylko patrzy z daleka, ale idzie obok nas i nas chroni. I na tej prawdzie opieramy się, że musimy rozpocząć dzień niezdominowani przez niepokój o to, co nadejdzie, ale z pewnością tego, kto jest z nami. Wielu budzi się już przytłoczonych. Jeszcze zanim słońce w pełni wzejdzie, umysł jest już pełen zmartwień, żądań, wspomnień i oczekiwań. Ciało wciąż próbuje się obudzić, ale serce jest już w stanie gotowości, przytłoczone zadaniami i narastającymi lękami. Dlatego nie można pominąć modlitwy porannej. To właśnie w tym momencie oddajemy Panu myśli, które próbują nas zdominować, uczucia, które chcą nas powalić i sytuacje, które wydają się większe od nas. To właśnie w tym momencie z przekonaniem mówimy: nie wiem, jaki będzie ten dzień, ale wiem, kto jest ze mną.
Pozostawienie dnia w rękach Boga nie oznacza, że wszystko będzie idealne i bezproblemowe. Oznacza to, że niezależnie od tego, co się stanie, będziemy mieli pokój, będziemy mieć kierunek, będziemy mieli komfort, będziemy mieli obecność Boga, który nie zawodzi. A to bezpieczeństwo zmienia wszystko. Kiedy zaczynamy dzień ze świadomością tego, stawiamy czoła wyzwaniom z innym nastawieniem. Nie reagujemy rozpaczą, ale stanowczością. Nie poddajemy się strachowi, lecz zaufaniu. I to właśnie budzi w nas Psalm dwudziesty siódmy. Zdolność zaufania, nawet jeśli scenariusz wydaje się niekorzystny. Dawid, autor tego psalmu, nie pisał z życia, bez zmagań. Wręcz odwrotnie. Był człowiekiem, który stawiał czoła ciągłym bitwom, potężnym wrogom, wewnętrznym zdradom, zewnętrznym prześladowaniom i konfliktom we własnej duszy. Ale dowiedział się, że pośród tego wszystkiego jest bezpieczne miejsce. Miał twardą skałę, na której mógł się oprzeć. Istniała boska obecność, która wzmacniała go od wewnątrz. I dlatego tak stanowczo deklaruje, że nie będzie się bał, że nawet w otoczeniu przeciwników będzie nadal ufał. Dawid nie był brakiem strachu, ale przekonaniem, że obecność Boga jest większa niż jakiekolwiek zagrożenie. I właśnie tego rodzaju wiary powinniśmy szukać na początku każdego dnia. Wiary, która nie zależy od okoliczności, ale jest zakotwiczona w tym, kim jest Bóg. Wiarę, która pozwala nam obudzić się i powiedzieć: Panie, moje życie należy do Ciebie, mój dzień jest w Twoich rękach i cokolwiek nadejdzie, stawię czoła temu razem z Tobą. Podczas gdy wielu zaczyna dzień biegnąc pod presją i odłączeni od obecności Boga, zaproszenie, jakie daje nam Psalm dwudziesty siódmy, jest inne. Wzywa nas, abyśmy rozpoczęli dzień, w którym zaufanie jest priorytetem, gdzie modlitwa poprzedza działanie, w którym odpoczynek w Bogu poprzedza stawienie czoła rutynie. Bo rzeczywistość jest prosta. Kto zaczyna od Boga, kończy na stojąco. Ci, którzy od początku karmią się słowem, mają siłę przeciwstawić się presji. Ci, którzy poddają się rano, idą lżejsi aż do zapadnięcia nocy. A kiedy mówimy, że Pan jest naszym światłem, mówimy, że nie musimy chodzić w byciem ciemności, że jest kierunek, że jest jasność, że istnieje rozeznanie. A to robi różnicę w przypadku małych i dużych decyzji. Serce kierowane przez Boga od najmłodszych lat podejmuje mądrzejsze decyzje, odpowiada z większą łaską, działa z większą równowagą. Bo Boże światło nie tylko rozprasza ciemności wokół nas, ale także porządkuje chaos w nas.
Rozpoczynając dzień od tego wyznania wiary, dajemy jasno do zrozumienia naszemu duchowi, że nie damy się zdominować strachowi, że nie dadzą się kontrolować okolicznościom, że nie zagubimy się w obliczu presji. Skupiamy się na właściwym źródle, na fundamencie, który się nie trzęsie, na obecności, która nas nie opuszcza. I to nie jest religia, to związek, to żywa świadomość, że Bóg, który panuje nad wszystkim, dba również o każdy szczegół naszego dnia. Zatem modląc się dziś rano, robimy to celowo. Nie tylko wykonujemy czynności duchowe. Sami się pozycjonujemy. Oświadczamy, że nasze zaufanie zostało ugruntowane. Zakładamy, że odwaga, której potrzebujemy, nie będzie pochodzić z motywacji ludzkiej, ale z realnej obecności Boga. Mówimy, że strach może nawet zapukać do drzwi, ale nie będzie miał miejsca, aby wejść, ponieważ nasza wiara zajęła już główne miejsce w sercu. I tak, gdy nasze dusze są już uporządkowane, umysły spokojniejsze, a duch wzmocniony, w dalszym ciągu rozmyślamy nad słowami psalmisty, które przypominają nam, dlaczego możemy ufać. Ponieważ Bóg jest światłem, zbawieniem i siłą. A kto zaczyna dzień z tą pewnością, idzie pewnie nawet pośród burzy. Psalm dwudziesty siódmy jest jednym z najmocniejszych wyrazów odwagi w Piśmie Świętym, nie dlatego, że pochodzi od osoby wolnej od strachu, ale dlatego, że pochodzi z serca kogoś, kto nauczył się ufać nawet wtedy, gdy wszystko wokół zdawało się rozpadać. Ta odwaga nie wypływa z pewności siebie czy braku problemów, ale ze stałej obecności Boga. Kiedy Dawid mówi: Pan jest moim światłem i moim zbawieniem, kogo mam się bać? Stawia czoła trudnej rzeczywistości, otoczony przez wrogów, radząc sobie z niebezpieczeństwami i presją, ale decyduje się odpowiedzieć na ciemność pewnością światła. Ten werset jest nie tylko poetycki, jest praktyczny. On jest prawdziwy. To zwykłe dni, takie jak nasz, kiedy budzimy się myśląc o zmaganiach, z którymi przyjdzie nam się zmierzyć, rachunkach, które musimy zapłacić, trudnych słowach, które być może będziemy musieli wypowiedzieć, decyzjach, które są zaległe. To na te chwile, kiedy niepokój jest silniejszy niż wiara, bo kiedy strach krzyczy głośniej niż głos prawdy. To właśnie w tych dniach Psalm dwadzieścia siedem staje się schronieniem, kotwicą, punktem równowagi w chaosie. Kiedy Dawid twierdzi, że Pan jest jego światłem, mówi, że nawet w czasach ciemności panuje jasność. Bóg objawia to, co ukryte. Pokazuje to, co trzeba zobaczyć. Oświetla kroki, które wydają się zagmatwane. Światło Boże dociera do nas w zamęcie umysłu, w troskach serca, w sytuacjach, z których nie widzimy wyjścia.
Nie jest to tylko światło teoretyczne czy symboliczne. To światło, które prowadzi, ogrzewa, rozprasza ciemność wewnętrzną i zewnętrzną. Jest to obecność Boga działająca w sposób praktyczny w naszym codziennym życiu, wnosząca kierunek tam, gdzie panuje zwątpienie i bezpieczeństwo tam, gdzie panuje strach. Twierdzenie, że Pan jest naszym zbawieniem, to coś więcej niż deklarowanie wiary religijnej. To uznanie, że nasze wyzwolenie, nasze wybawienie i nasza ochrona nie wynikają z naszych zdolności, naszej siły i naszej strategii. Pochodzą od Niego. To przyznanie, że niezależnie od tego, jak bardzo jesteśmy przygotowani, nadal potrzebujemy Zbawiciela. Pomoc Boża nie ogranicza się do duchowej. Dociera do sfery emocjonalnej, mentalnej i fizycznej. Ratuje nas od niewidzialnych pułapek, od destrukcyjnych myśli, od pochopnych decyzji, od sytuacji, które mogłyby pozbawić nas celu. Kiedy Dawid oświadcza, że Pan jest siłą jego życia, mówi o tym, co go podtrzymuje, gdy zawodzą jego siły. To zdanie trafia w sedno, ponieważ wszyscy w pewnym momencie osiągamy swój limit. Dochodzimy do punktu, w którym kończą się słowa, gdzie odczuwa ciało, gdzie umysł się męczy. I tu właśnie pojawia się Boża siła. Siła, która nie napiera brutalnie, ale wiernie podtrzymuje. Siła, która nie zależy od tego, ile mamy do zaoferowania, ale która objawia się właśnie w naszej słabości. Jak napisał później Paweł, kiedy jestem słaby, wtedy jestem mocny. Psalm dwudziesty siódmy nie ignoruje problemów. Wręcz przeciwnie, uznaje, że istnieją wrogowie, że toczą się prawdziwe bitwy, że istnieją konkretne niebezpieczeństwa. Dawid opowiada o otoczeniu przez armię, o przeciwnikach próbujących go pożreć, o dniach udręki i o nieuchronnym ryzyku. Ale nawet w obliczu tego wszystkiego woli zachować pewność siebie. To nas uczy, że wiara nie jest zaprzeczeniem rzeczywistości, ale odpowiedzią na nią. To nie jest zamykanie oczu na problem, to otwieranie oczu na obecność Boga, który jest ponad wszelkim zagrożeniem. Kolejnym mocnym obrazem w tym psalmie jest kryjówka Boga. Dawid mówi, że w dzień utrapienia Pan ukryje go w swoim namiocie i umieści bezpiecznie na skale. Mówi to o ochronie, o opiece intymnej, o zakryciu. Bóg nie tylko nas wybawia, On nas przyjmuje. Trzyma nas tam, gdzie wróg nie może dotrzeć, gdzie odnawia się dusza, gdzie odnawia się serce. To właśnie w tym miejscu intymności znajdujemy odwagę, bo kiedy jesteśmy w cieniu Najwyższego, nawet największy z T R, twierdzenie, że Pan jest naszym zbawieniem, to coś więcej niż deklarowanie wiary religijnej. To uznanie, że nasze wyzwolenie, nasze wybawienie i nasza ochrona nie wynikają z naszych zdolności, naszej siły i naszej strategii. Pochodzą od Niego. To przyznanie, że niezależnie od tego, jak bardzo jesteśmy przygotowani, nadal potrzebujemy Zbawiciela.
Pomoc Boża nie ogranicza się do duchowej. Dociera do sfery emocjonalnej, mentalnej i fizycznej. Ratuje nas od niewidzialnych pułapek, od destrukcyjnych myśli, od pochopnych decyzji, od sytuacji, które mogłyby pozbawić nas celu. Kiedy Dawid oświadcza, że Pan jest siłą jego życia, mówi o tym, co go podtrzymuje, gdy zawodzą jego siły. To zdanie trafia w sedno, ponieważ wszyscy w pewnym momencie osiągamy swój limit. Dochodzimy do punktu, w którym kończą się słowa, gdzie odczuwa ciało, gdzie umysł się męczy. I tu właśnie pojawia się Boża siła. Siła, która nie napiera brutalnie, ale wiernie podtrzymuje. Siła, która nie zależy od tego, ile mamy do zaoferowania, ale która objawia się właśnie w naszej słabości. Jak napisał później Paweł, kiedy jestem słaby, wtedy jestem mocny. Psalm dwudziesty siódmy nie ignoruje problemów. Wręcz przeciwnie, uznaje, że istnieją wrogowie, że toczą się prawdziwe bitwy, że istnieją konkretne niebezpieczeństwa. Dawid opowiada o otoczeniu przez armię, o przeciwnikach próbujących go pożreć, o dniach udręki i o nieuchronnym ryzyku. Ale nawet w obliczu tego wszystkiego woli zachować pewność siebie. To nas uczy, że wiara nie jest zaprzeczeniem rzeczywistości, ale odpowiedzią na nią. To nie jest zamykanie oczu na problem, to otwieranie oczu na obecność Boga, który jest ponad wszelkim zagrożeniem. Kolejnym mocnym obrazem w tym psalmie jest kryjówka Boga. Dawid mówi, że w dzień utrapienia Pan ukryje go w swoim namiocie i umieści bezpiecznie na skale. Mówi to o ochronie, o opiece intymnej, o zakryciu. Bóg nie tylko nas wybawia, On nas przyjmuje. Trzyma nas tam, gdzie wróg nie może dotrzeć, gdzie odnawia się dusza, gdzie odnawia się serce. To właśnie w tym miejscu intymności znajdujemy odwagę. Bo kiedy jesteśmy w cieniu Najwyższego, nawet największy strach traci swą siłę. A jeśli Pan jest naszym schronieniem, to nie musimy uciekać do innych miejsc w poszukiwaniu bezpieczeństwa. Nie musimy szukać w rozproszeniu, w powierzchownych relacjach, w ulotnych nagrodach tego, co może nam dać tylko obecność Boga. To przekonanie nas wyzwala. Wyrywa nas z zależności od czynników zewnętrznych i zakotwicza w czymś, co się nie zmienia. W wiernym i stałym charakterze naszego Boga. Dawid kończy ten fragment oświadczając, że nawet jeśli powstaną jego wrogowie, nawet jeśli nadejdą wojny, pozostanie pewny siebie. I to jest decyzja, którą musimy podjąć z samego rana. Zanim pojawią się trudności dnia, musimy zdecydować się zaufać. Zanim pojawią się wyzwania, musimy oświadczyć, że nasze bezpieczeństwo zostało już ustanowione, ponieważ zaufanie do Boga nie jest czymś, co można improwizować w środku burzy. Buduje się w ciszy poddania, w rutynie modlitwy, w codziennej decyzji oparcia się Jego woli. Rozpoczynanie dnia od Psalmu dwudziestego siódmego ma przypominać duszy, kto tu rządzi.
To rozmowa do Twojego serca, nawet przed wiadomościami, zadaniami nieprzewidzianymi, wydarzeniami, aby nasze światło nie gaśnie, aby nasze zbawienie nie zawiodło i aby nasza siła nie była od nas zależna. Jest to pozycja duchowa, akt odwagi. Wyznanie wiary, które zmienia wewnętrzną atmosferę i wzmacnia ducha na wszystko, co nadejdzie. I dlatego teraz z sercem pełnym słowa i duchem gotowym zaufać, wejdźmy w chwilę wspólnej modlitwy. Modlitwa oparta na tym psalmie, który deklaruje odwagę, schronienie, siłę i pewność. Zamknij oczy, gdziekolwiek jesteś i oddaj ten dzień w ręce tego, który jest światłem, zbawieniem i siłą. Pomódlmy się. Panie mój Boże, na początku tego dnia stoję przed Tobą z tysiąc otwartym sercem, z duszą spragnioną Twojej obecności i z pewnością, że Twoja wierność nie ustanie. Budzę się dziś rano ze świadomością, że nie mogę iść sam, że moje ludzkie siły są ograniczone, że moje zrozumienie nie wystarczy i dlatego przychodzę, aby całkowicie oddać się Tobie. Jesteś moim światłem, moim zbawieniem, moją tarczą, moim schronieniem i w Tobie pokładam całą moją ufność. Z wiarą oświadczam, że Pan jest moim światłem, nawet gdy wszystko wokół wydaje się ciemne. Kiedy niepewność życia próbuje mnie udusić, kiedy wieści ze świata próbują mną wstrząsnąć, kiedy myśli stają się ciężkie, to Twoje światło rozprasza całą ciemność. Jesteś tym, który oświetla moją ścieżkę, który kieruje moimi krokami, który pokazuje mi, gdzie mam iść. I nawet jeśli idę ścieżkami, których nie rozumiem, wiem, że Pan jest ze mną i to mi wystarczy. Pan jest moim zbawieniem i dlatego nie ma się czego bać. Nie będę się bać trudnego dnia, nie będę się bać głosów sprzeciwu, nie będę się bać strzał wroga, bo moje życie jest w Twoich rękach. Ty jesteś tym, który ratuje mnie z pułapek strachu, ze szponów niepokoju, z pokus, które próbują trzymać mnie z dala od Ciebie. Twoje zbawienie dociera do mnie nie tylko na wieczność, ale także w bitwach każdego dnia. Odpoczywam pod Twoją opieką, bo wiem, że nic nie jest w stanie mnie odłączyć od Twojej miłości. Nawet jeśli powstanie przeciwko mnie armia, nawet jeśli problemy nadejdą jak fale, nawet jeśli nasilają się zagrożenia, moje serce pozostanie niewzruszone. Nie pokładam ufności w okolicznościach, ale w Panu, który jest ponad wszystko. Jesteś większy niż jakikolwiek ból, większy niż jakakolwiek diagnoza, większy niż jakikolwiek przeciwnik.
Jesteś Bogiem, który podtrzymuje, wzmacnia, podnosi i wybawia. Dziś przywłaszczam sobie Twoją obietnicę. W dniu niedoli ukryjesz mnie w swoim schronieniu. Umieścisz mnie bezpiecznie ponad burzami, ponad głosami strachu, ponad atakami wroga. Niech moja dusza pozostanie niezachwiana, nawet gdy wszystko wokół jest niestabilne. Obym odnalazł ukojenie w Twoich obietnicach i pokój w Twojej obecności. Chcę przeżyć ten dzień z odwagą, stanowczością, przekonaniem, że Pan jest przed nami i o wszystko się troszczy. Prowadź mnie, Panie, w każdej decyzji, którą dzisiaj podejmę. Niech moje myśli kierują się Twoją mądrością, niech moje słowa będą pełne Twojej prawdy. Niech moją postawą kieruje Twój duch. Spraw, abym nie działał pod wpływem impulsu, abym nie reagował szorstko, abym nie reagował strachem, ale aby we wszystkim odzwierciedlił to, kim jesteś we mnie. Niech ludzie wokół mnie odczują Twoją obecność w moim życiu. Przyoblecz mnie w odwagę, Panie. Ta odwaga, która nie zależy od siły fizycznej, ale rodzi się z wiary. Ta odwaga, której nie musisz widzieć, żeby uwierzyć. Spraw, abym stawił czoła wyzwaniom dzisiejszego dnia z pewnością, że nie jestem sam. Że nawet jeśli nie znam odpowiedzi na wszystkie pytania, idę pewnie, bo Pan mnie prowadzi. Że nawet w obliczu nieznanego idę z podniesioną głową, bo Pan mnie podtrzymuje. A kiedy pojawiają się pokusy, kiedy pojawiają się negatywne myśli, kiedy pojawia się niepewność, niech Twoje słowo przypomni mi. Pan jest moją siłą. Niech Duch Święty przemówi głośniej niż wątpliwości. Niech Twoja obecność będzie bardziej realna niż lęki. Niech Twój pokój strzeże mojego umysłu i mojego serca przez cały ten dzień. Ojcze, dziękuję Ci, bo mogę Ci zaufać. Dziękuję Ci, że jesteś ten sam wczoraj, dziś i na wieki i że mogę rozpocząć ten dzień z pewnością, że jestem pod Twoją opieką. Niech Twoja dobroć mi towarzyszy i niech Twoja łaska mnie ogarnie. Niech ten dzień będzie odbiciem Twojej wierności. W imię Jezusa. Amen. Po tak głębokiej chwili modlitwy, podczas której potwierdzamy naszą ufność wobec Pana w oparciu o słowa Psalmu dwudziestego siódmego, nie da się odejść tą samą drogą. Kiedy o poranku kładziemy nasze serca przed Bogiem, coś w nas wyrównuje się, wzmacnia i utwierdza w prawdzie. Świat może kontynuować swój hałas, swoje naciski, swoje wyzwania, ale kto rozpoczyna dzień modlitwą, zaczyna od innego miejsca, od obecności. To właśnie tutaj, w tym miejscu bliskości z Bogiem, odnajdujemy jasność w trudnych decyzjach, ukojenie dla niespokojnej duszy i odwagę, by stawić czoła temu, co nadejdzie.
I nie jest to uczucie przemijające. To mocne przekonanie, wiara, która nie opiera się na luźnych słowach, ale na realnych doświadczeniach z żywym Bogiem, który odpowiada, który podtrzymuje, który chroni i który prowadzi. Psalm dwadzieścia siedem to nie tylko piękny tekst. To mocne oświadczenie kogoś, kto zdecydował się zaufać. Od tych, którzy nie czekają, aż okoliczności się poprawią, zanim uwierzą, ale od tych, którzy wierzą nawet pośród niepewności. Od tych, którzy decydują się postawić stopę na skale, zanim jeszcze zobaczą przejście burzy. Tę wiarę powinniśmy pielęgnować dzień po dniu, każdego ranka. A wiara ta umacnia się, gdy karmimy duszę słowem, gdy wyciszamy rozproszenia, aby usłyszeć głos Boga, gdy oddajemy w Jego ręce każdy szczegół dnia. Wiele osób budziło się każdego dnia, dźwigając ciężar strachu, wątpliwości, poczucia winy i niepokoju. Ale nie musisz już tak chodzić. Każdego ranka Bóg zaprasza do odpoczynku w Nim, aby powstać z celem, odważnie stawić czoła dniu. A ta odwaga nie pochodzi z wnętrza, pochodzi z góry. Rodzi się, gdy patrzymy w niebo, zanim spojrzymy na problemy. Kiedy usłyszymy głos Boga przed głosami świata. Kiedy się modlimy nawet bez pięknych słów, ale ze szczerym sercem. Jeśli doszedłeś tak daleko, to dlatego, że coś w tobie również pragnie tego typu relacji z Bogiem. Coś w tobie pragnie żyć w większym spokoju, większym kierunku i większym bezpieczeństwie wewnętrznym. I to jest sposób. Nie chodzi o to, żeby wiedzieć, jak się modlić doskonale, ale o to, żeby modlić się zgodnie z prawdą. Nie chodzi o zrozumienie wszystkiego, co się dzieje, chodzi o zaufanie nawet bez zrozumienia. Nie chodzi o to, żeby mieć siłę przez cały czas, ale o rozpoznanie, że prawdziwa siła jest w Bogu. Teraz chcę Cię zachęcić do kontynuowania. Niech stanie się to nawykiem, codzienną praktyką. Obyś każdego dnia poświęcił czas na rozpoczęcie od Boga. Nawet jeśli to tylko kilka minut. Nawet jeśli dzień jest pracowity. Nawet jeśli wydaje się, że nie masz nic do powiedzenia. Zacznij. Porozmawiaj z Nim. Przeczytaj słowo. Módlcie się szczerze. I zobaczysz, że każdego ranka, z każdą modlitwą powstanie w tobie coś nowego. Twoja wiara będzie wzrastać. Twój umysł zostanie odnowiony. Twoja perspektywa ulegnie zmianie. I zdasz sobie sprawę, że nawet pośród wyzwań prawdziwa obecność cię wspiera. Jeśli ta modlitwa i refleksja do ciebie przemówiła, to teraz cię proszę. Zostaw lajka pod tym filmem. To prosty gest, ale pomaga dotrzeć z tym przesłaniem.
do jeszcze większej liczby osób, które również potrzebują odwagi i wskazówek na swój dzień. YouTube rozumie, że te treści są istotne podczas interakcji, co sprawia, że Słowo Boże dotyka większej liczby osób. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, skorzystaj z okazji i zasubskrybuj teraz. Tutaj każdego dnia znajdziesz słowa wzmacniające wiarę, modlitwy rozgrzewające serce i przesłania przypominające o miłości Boga do ciebie. Aktywuj dzwonek powiadamiający, aby nie przegapić żadnej treści i dzień po dniu idź ku życiu pełniejszej obecności Pana. Chcę również zaprosić Cię do udostępnienia tego filmu osobie, która potrzebuje usłyszeć tę wiadomość. Może przyjaciel, członek rodziny, ktoś, kogo znasz, zmaga się z tym w milczeniu. Wyślij ten film jako wyraz ostrożności. Czasem bowiem prosta wspólna modlitwa może być początkiem głębokiej zmiany w czyimś życiu. Obyś pozostał silny. Niech wasza pewność siebie odnawia się każdego ranka. Niech Psalm dwudziesty siódmy zapadnie nie tylko w waszą pamięć, ale także w wasz styl życia. Niech twoje życie odzwierciedla światło Boga we wszystkim, co robisz. I niechście nigdy nie zapomnieli. Kto chodzi z Bogiem, idzie odważnie. Kto ufa Panu, stoi, a kto rozpoczyna dzień w Jego obecności, znajduje siłę do zwycięstwa.